No siemano, witam serdecznie. Michał z tej strony, moneymakesmoney. Nagrywam to wideo drugi raz, bo już sobie nagrałem. 40 minut tego wyszło, ale nagrałem to wideo bez dźwięku, bo mikrofon się odpiął, czy nie wiem, co tu nie grało, ale no nie zagrało. Także wątpię, że to wideo będzie takie długie jak to pierwsze, którego nie zobaczycie, ale dzisiaj dla odwrócenia uwagi nie będziemy rozmawiać o Terra, znaczy pewnie trochę i tak porozmawiamy, ale mam tutaj dla Was kilka informacji o nadchodzących airdropach Bank. Więc nie przeciągając, zapraszam na intro. Dobra, Fear and Greed Index. Zrobił Fear and Greed Index tylko i wyłącznie dla Luny i tak on właśnie wygląda. Takie podśmiechujki trochę, ale no. I tu widzę, że ktoś nawet zrobił profil na Twitterze. <laughs> Not stable dog one. Dobra, lecimy dalej. A właśnie, Bybit. Bybit delistuje Lunę na spocie do pary do Bitcoina. W sumie to nie wiem, czy jest to dobry, czy zły znak, no ale delistują, więc ja uprzejmie donoszę. A poza tym na Bybit pojawił się nowy launch pool. Dobra, więc wbijamy tutaj w Earn i Launchpad, Launch Pool. Więc mamy tu dwie opcje. Możemy albo stakeować ten token FCD, Fresh Cut, jakiś gamingowy token, albo możemy tutaj wrzucić nasze bity. No niestety nie mogę wam pokazać, jak to zrobić. W sumie to mogę, ale no spróbujmy. Żeby odstakeować te wasze bity, to musicie wejść sobie tutaj w Earn Account i wtedy tutaj będziecie mieć i dajecie Unstake. Później wracacie na tego launchpoola i tutaj dajemy oczywiście stake. Gdybyście je mieli na przykład te bity na koncie spot, to tutaj możecie sobie zrobić transfer. Ustawiacie, że chcecie na przykład z konta spot na konto earn. I ten launch pool będzie trwał do kolejnej środy, czyli prawie tydzień. Za bity w tym momencie płaci 21% APY i później możecie sobie jeszcze te tokeny FCD odebrać i wrzucić je tutaj na 200%. Dobra, to tutaj już kończymy. Jeszcze chciałbym Wam pokazać, wcześniej coś mówiłem, ale nie wiem, do czego to nawiązywałem. Teraz chciałbym Wam pokazać, jaki był dzisiaj dodruk Luny, więc dzisiaj dodrukowali 26 miliardów Luny, z czego 10 spalili. No ale i tak widzicie, co to robi z ceną. Luna w tym momencie kosztuje jakieś 2 centy czy coś takiego.
Tu już byłem na CoinHall. Tutaj akurat kosztuje 4, ale widziałem, że na tym Bybicie czy na Binance już było 0,1, 0,2. Różnie to wychodzi. No i co? No i jeśli chodzi o cały ekosystem Terra, no to dostaje w plecy. Zresztą wszyscy dostają w plecy. No dzisiaj to chyba za bardzo wygranych. O, ApeCoin. Proszę bardzo, 28% na plusie. No Helium, nie no, niektóre coiny tutaj robią wyniki, ale większość to widzę tutaj stablecoinów akurat, które nawet nie powinny tutaj być. I pokazywałem wam właśnie, że można sobie zakupić domenę na Cronos. No i pamiętacie oczywiście, jak to było z tymi domenami na Ethereum albo Terra Name Services. Za wykupienie domen na tych serwisach można było później dostać airdrop. No i spekuluję, że podobnie będzie tutaj. Jeśli chodzi o te domeny, no to nie są one wcale zbyt drogie. Ja kupiłem taką za 30 dolarów. Tutaj nawet jeszcze się potwierdza. Tak jak widzicie, udało mi się trafić michał.cro, więc całkiem spoko. Tylko teraz nie możemy przejść przez cały proces tutaj kupowania, no bo już niestety kupiłem na tym wideo bez dźwięku. I mocno zamula ten Cronos w ogóle. Ale wygląda to tak, że możecie się tutaj połączyć albo waszym MetaMaskiem, albo Wallet Connect, czyli na przykład możecie użyć Trust Walleta, albo Crypto.com, ten DeFi ich wallet. No i normalnie kupujemy za USDC, które jest na Cronosie. Jeśli na przykład macie samo CRO i robicie to na MetaMasku, to możecie sobie wejść na przykład na MM Finance i tutaj na swapa i tutaj możecie sobie zeswapować te wasze CRO właśnie do USDC. Ale tak jak powiedziałem, no jest lekko zamulona ta sieć dzisiaj. Także dobra, to mamy ogarnięte. Aha, no i jeśli szukacie jakichś fajnych informacji, to znalazłem tutaj nowy kanał na Medium, Hello Crypto się nazywa. I właśnie to jest, ten poprzedni artykuł też jest od niego. I tutaj jest info o Nested, który robiliśmy wspólnie. Zakładaliśmy sobie tam portfolio w postaci NFT pod airdropa. Było to na sieci Binance Smart Chain. No i wyszły tutaj informacje, że podzielili oni swoich użytkowników na dwie grupy. Jedna grupa to są ci, którzy mają portfolio do 1000 dolarów, czyli 1000 dolarów albo mniej. Ci dostaną Genesis Airdrop i to będzie 25 tysięcy tych ich tokenów do dystrybucji. Do tego jeszcze będzie Weekly Airdrop, który będzie mieć co 10 tysięcy tokenów NST. I druga grupa to są osoby, które mają portfolio 1000 dolarów lub więcej. I ci oczywiście dostaną trochę więcej tego airdropa. Dobra, to już mamy ogarnięte. Wszystkie artykuły oczywiście znajdziecie w opisie. A my tymczasem wbijamy na PulseChain. PulseChain oczywiście również będzie mieć airdropa.
PulseChain będzie to hard fork wszystkich tokenów ERC20, jakie macie na waszym MetaMasku. Nie musi to być w sumie MetaMask, ważne, żeby to był non-custodial wallet. Więc jeśli trzymamy jakieś tokeny na naszym portfelu, to dostaniemy airdrop tych sforkowanych tokenów 1 do 1. No i PulseChain powinien wystartować z tego, co oni podają, middle May, czyli w środku maja. No to środek maja będzie już za kilka dni, 2, 3, 4, 5 dni. Powinno coś tutaj się zadziać. Robiliśmy sobie tutaj testnet również na tym PulseChainie, możecie zobaczyć to wideo tutaj u góry. I generalnie co musicie zrobić, żeby dostać te tokeny? Nie musicie robić nic. Jeśli już te tokeny będą, to nagram wideo, będzie tutaj trzeba dodać sieć do naszego MetaMaska i te tokeny już powinny tam być i będziemy mogli się nimi bawić. W ogóle PulseChain też ma takiego bardzo charyzmatycznego lidera, Richarda Harta. Może wszyscy lunatycy powinni się przenieść na PulseChaina. No. W ogóle to myślę, że Richard Heart i Do Kwon mogliby siedzieć w jednej ławce. No. Dobra, i coś tu jeszcze mamy do dodania. Tutaj mamy Read more about PulseChain Network. To też sobie zostawię taką lekturę na wieczór. Wy oczywiście też możecie sprawdzić, co tutaj się będzie działo. No i to tyle, myślę. Jeśli chodzi o ekosystem Terra, no to wygląda to bardzo źle. Wiem, że w tym momencie pan Paragraf ma live'a u siebie na Telegramie Startera. Nie mam pojęcia, o czym tam gadają, ale później sobie też to przesłucham, bo chciałbym znać jego zdanie. Pewnie ma jakieś insiderskie newsy. Do Kwon nie daje żadnych update'ów. Generalnie no Twitter cały czas jeszcze płacze, wyje z bólu. Mam nadzieję, że wy się trzymacie zdrowo i nie macie żadnych głupich myśli. Nie wykonujcie żadnych nieprzemyślanych ruchów. Generalnie to weźcie sobie przerwę od krypto, wróćcie w poniedziałek. Kupcie sobie flaszkę, możecie wypić moje zdrowie i będzie dobrze. Damy radę. Także dzięki wielkie, zostaw jakąś łapkę w górę, siemanko, pozdrówki, yo!